Hej, hej! Chcę Was zabrać w podróż i opowiedzieć o czymś bardzo ciekawym, o Unii Europejskiej, czyli takim porozumieniu pomiędzy państwami Europy.
Cześć! Mogę się z tobą zabrać?
Oczywiście, Europa to jeden z 7 kontynentów na naszej planecie.
Takich jak Afryka, Ameryka Południowa, Ameryka Północna, Antarktyda, Azja, Australia z Oceanią, a pode mną to właśnie Europa.
Tak, tu właśnie mieszkamy. A tak przy okazji uważaj, gdzie stajesz. Europa rozciąga się od Oceanu Atlantyckiego na zachodzie do gór Ural na wschodzie, od Morza Śródziemnego i Czarnego na południu do Morza Arktycznego na północy. A w samym środku Europy leży Polska, nasza ojczyzna. Europa nie jest może największym z kontynentów, ale bardzo ciekawym i zróżnicowanym geograficznie. Mamy wysokie góry i niziny, leżące nawet poniżej poziomu morza, piękne piaszczyste plaże i zmrożone lodowce, rozległe równiny i urwiste brzegi, piękne rzeki, jeziora i morza.
To jak mam się ubrać, wybierając się w podróż po Europie?
W większej części Europy, tak jak w Polsce, panuje klimat umiarkowany. To znaczy, że czasami bywa zimno, a czasami ciepło. Najzimniej jest na dalekiej północy i w wysokich górach. Tam temperatura może spaść do minus 40 stopni Celsjusza.
Aha, to idę po szalik. Brrr.
Zaczekaj, ale latem temperatura może przekraczać nawet plus 40 stopni Celsjusza, w szczególności na południu i południowym wschodzie Europy.
Zdecyduj się wreszcie, a ja tymczasem odpocznę sobie trochę. O, jak tu ładnie! Pozwolisz, że trochę nacieszę swój wzrok tym pięknym widokiem? Ale mów dalej. Wspominałaś coś o górach.
A tak, czy wiesz, że w Unii Europejskiej najwyższą górą jest Mont Blanc w Alpach na granicy francusko-włoskiej?
Tak, a w Polsce najwyższą górą są Rysy w Tatrach.
Ale o połowę niższe.
To z takich gór wypływają rzeki?
Naturalnie, spójrz. To jest Dolina Dunaju. To najdłuższa rzeka w Unii Europejskiej. Ma prawie 3000 kilometrów i przepływa aż przez 10 państw.
Niesamowite. A myślałem, że nasza Wisła jest taką dużą rzeką.
Bo jest w Polsce, ale jej długość to zaledwie 1/3 długości Dunaju i płynie tylko przez nasz kraj. Popatrz, dzięki tak długim rzekom jak Wisła, Odra czy Dunaj można specjalnymi statkami przewozić wiele towarów w górę i w dół rzeki, między portami morskimi a miastami położonymi w głębi lądu.
O, ale lepiej chyba korzystać z samolotów, nie uważasz? A nawet dróg i kolei. Dokąd oni wszyscy jadą?
Unia Europejska pozwala na swobodne przemieszczanie się po Europie we wszystkich kierunkach. Wszyscy mogą jeździć wszędzie.
I tak bez żadnych problemów? Super, gdzie jest mój plecak? Wyruszam szukać nowych znajomości.
Zaczekaj! Europa jest bardzo zróżnicowana pod względem społecznym i kulturowym, a każdy naród ma swój język. Jesteś pewien, że się dogadasz?
Ojej!
Spokojnie. Najlepiej, gdybyś znał język angielski. Jest on tutaj najbardziej popularny i na pewno pomoże ci się porozumieć. Dzięki sobie zawsze radę.
Wiesz co? Nas, Europejczyków, wiele różni, ale jeszcze więcej łączy.
Oczywiście, nie może nas dzielić to, że każdy z nas mieszka w innym kraju, mówi swoim językiem, że mamy różną historię, zwyczaje i tradycje.
W końcu wszyscy mieszkamy w Europie. Tu pracujemy. O, ja na przykład uwielbiam się bawić.
No tak, śmiało możemy się nazywać jedną wielką rodziną. O to właśnie dba Unia Europejska. W szczególności zajmuje się ona promowaniem wspólnie ustalonych zasad.
Jakich zasad?
Na przykład zasad dotyczących ochrony środowiska naturalnego. Ej, co zrobiłeś z konikiem? Nie wyrzucaj go!
Nie przesadzaj. Aż tak bardzo chyba nie naśmieciłem.
Śmiecić jest łatwo. Zanieczyszczenia wody, gleby i powietrza nie znają granic. O przyrodę musimy dbać wspólnie, dlatego wszystkie kraje współpracują, aby ją chronić. Ustalone przez Unię zasady muszą być przestrzegane przez wszystkie kraje i wszystkich obywateli. A widzę, że w szczególności przez ciebie.
No dobrze już. A dzikie zwierzęta?
Tak samo różne gatunki zwierząt i roślin musimy w szczególności chronić przed wyginięciem.
Czy to aż takie ważne?
Oczywiście równie ważne jak praca. To kolejny element, o który dba Unia Europejska. Praca dająca zadowolenie.
Nie wyobrażam sobie pracy bez zadowolenia.
Właśnie dlatego państwa Unii Europejskiej starają się tworzyć nowe i coraz lepsze stanowiska pracy. Pomagają zakładać własne firmy i przekazują pieniądze na szkolenia zawodowe.
Ech, kochane pieniążki. Ja dostaję je od rodziców. Co miesiąc.
Do czasu, do czasu. A chciałbyś uczyć się, a może i pracować, o ile dorośniesz za granicą?
Jasne. Czy przypadkiem nie wspominałaś ostatnio o zanieczyszczaniu środowiska?